Rozmyślając nad dzisiejszym fragmentem, właściwie trzy kwestie najbardziej zwróciły moją uwagę. Pierwsza to taka dosyć niepozorna rzecz. Ewangelista wspomniał o tym, że kiedy Maria zrobiła ten swój uczynek, to cały dom wypełnił się olejkiem. Ten jej jeden drobny gest sprawił, że nie tylko wszyscy poczuli się przyjemnie w tym otoczeniu, ale to wpłynęło na, na, na cały dom, na wszystko, co wokół niej się działo. I ja wiem, że często łapię się na tym, że myślę, moja sprawa, to, co mnie dotyczy, nie powinno nikogo interesować, a przecież to wpływa na moje otoczenie, to sprawia, że ludziom przyjemnie lub niezbyt przyjemnie się ze mną współpracuje. Drugą kwestią jest to, w jaki sposób zachował się Judasz, ponieważ nie jest to scena tego momentu kulminacyjnego. To jest właściwie scena rodzajowa i pokazuje, jakim on był na co dzień człowiekiem. A był kombinatorem. Był takim bystrym gościem, który miał takie poczucie, że jeżeli sam sobie czegoś nie zapewni, to, to nie ufał, że ktoś mu to da. I ja wiem, że często w ten sam sposób się zachowuję. Wiem, że muszę coś powiedzieć, bo inaczej nie osiągnę swojego celu. Tak jak on. Mówię jedno, chociaż tak naprawdę myślę zupełnie coś innego. I jakby na sam koniec mojego rozważania przyszła mi do głowy taka pozytywna myśl, mianowicie to, w jaki sposób w tym wszystkim zachował się Jezus. A on, chociaż ewangelista bardzo jasno nazwał Judasza złodziejem i nie owijał w bawełnę, to w pouczeniu Jezusa jest praktycznie sama miłość, bo nie ma tutaj żadnego oceniania, a mógł przecież powiedzieć: Judaszu, ty się nie odzywaj, przecież dobrze wiem, że tam sobie podkradasz. A on nic takiego nie mówi, ponieważ tak naprawdę nie ma znaczenia, jakim człowiekiem jest Judasz, jakie są te jego grzechy. Jezus zwraca uwagę na jedną podstawową rzecz, coś, co wybrzmiewa właściwie w całej Ewangelii. To mówi o tym, że On jest wśród nich. Zwraca uwagę na siebie. I to jest taki mój odwieczny problem, że ca- cały czas zapominam o tym, że to na Jezusa muszę patrzeć. I nie chodzi o to, żeby stworzyć sobie tutaj plan pięcioletni, jak zwalczyć wszystkie moje grzechy i przywary. Bo tak naprawdę będzie to walka z wiatrakami, dopóki On nie będzie na pierwszym miejscu w moim życiu.